Conmigo sí, sí o oh, sí. Nagrano materiały promocyjne telenoweli na miłość nie ma recepty w magicznym miejscu, które powstało w niespełna 5 miesięcy. Odzwierciedla ono okolice stapa Lapa. O klimat zadbali doświadczeni scenografowie. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Kiedy kręciliśmy materiały promocyjne przed premierą, wszędzie widać było dbałość o szczegóły. Widzą na pewno bardzo się spodoba. To niesamowite. To miejsce do złudzenia przypomina prawdziwą Istapalapę. Miałem tam zdjęcia i nie widać żadnej różnicy. To będzie barwna historia, pełna życia, okraszona pysznym jedzeniem, wspaniałymi postaciami. Te elementy składają się na sukces. Jest tu wiele sklepów i oczywiście knajpa Lupity, głowy rodziny, która sprzedaje tacos z koszyka. Tu jest moja restauracja. Piękne miejsce. To miasteczko istnieje naprawdę. Ista palapa. Bardzo mi się podoba. To też historia relacji mężczyzny i kobiety transpłciowej, która udowadnia, że miłość to miłość. Jest między nami chemia, zabawa, rozmowy. Dla Nikoli liczy się przyjaźń, człowiek i osobowość. Jestem zadowolona. Świetnie się przy nim czuję. Utrzymano żywą, prawdziwie meksykańską kolorystykę. Dla mnie cudzoziemca to wszystko jest niesamowite. Cała scenografia powstała od podstaw. Kiedy przyjechałem, myślałem, że to prawdziwe miasteczko, poważnie. Potem się dowiedziałem, że wszystko powstało na potrzeby telenoweli. To dużo mówi o tej produkcji i najlepszym producencie. Wszędzie rosną prawdziwe rośliny. Naprawdę wykonano tu świetną robotę. Niemal wszystkie sceny z życia mojej rodziny mają miejsce tutaj. Tam jest mój dom. Możesz go zobaczyć. Zadbano o wszystkie szczegóły. Nie przegapcie premiery telenoweli na miłość. Nie ma recepty.